O, nagrywa się?
Musi się
Nagrywa się, tak, świeci się. Cześć kochani, e, witam Was w naszym drugim vlogu. Właśnie jedziemy e, z Rafałem dzisiaj do Ustronia, ale jedziemy jeszcze po naszego kolegę, słuchajcie, do Katowic, więc jesteśmy w Katowicach. No i dzisiaj nas czeka takie przyjemne, przyjemne popołudnie odpoczynkowe w Ustroniu. Nie wchodzimy po górach, bo ja nie chcę dzisiaj chodzić po górach i mieliśmy taką e, mocną dyskusję, bo Rafał bardzo chciał, ale na szczęście nasz kolega przegłosował w moją stronę, więc nie chodzimy po górach. Ojejku. E, robią właśnie drogi w Katowicach i no, wygląda tak, jak wygląda. No ale szanowni państwo, zapraszam Was, e, mam nadzieję, że on wyjdzie i że będzie pięknie wyglądał, więc e, no, pokażę Wam się dopiero pewnie, no, jak będziemy może jechać do Ustronia.
Ma ktoś ochotę na gumę do życia? Ja poproszę. Tak z ręki go wziąłem. Dziękuję ci.
Stoi, stoi. No i słuchajcie, właśnie sobie dojechaliśmy do Ustronia, no i pewnie trochę, wiecie, pochodzimy. Jak widzicie, jesteśmy na parkingu, stoją sobie, żeby opłacić, Rafał jest, poszedł opłacić właśnie parking. No a my jesteśmy, powiem wam, że Ustroń to jest takie ładne miasto, ale takie w sam raz właśnie na dwie czy cztery godzinki, wiecie, pochodzić, pospacerować, więc jesteśmy, no i mam nadzieję, że to będzie przyjemne i miłe popołudnie. I jestem ciekawa, co zjemy, bo powiem wam, że już jest chyba po czternastej i jestem naprawdę głodna.
Tutaj jest wiele.
Ona zainwestowała w kanał.
Nagrywa?
Jest czerwona kropka.
Stoimy na środku ogólnie.
No i w zasadzie to tyle w Ustroniu. Nie, żartuję, <laughs> ale troszeczkę, troszeczkę tak. Ale jest to naprawdę pięknie, więc no spacerujemy sobie. No i tak to wygląda. Idę do chłopaków, bo siedzą i czekają, wiecie, na mnie na ławce.
No coś stanęło. A coś ruszyło.
Jest ona, kocha, lubi, szanuje, on myśli, nie dba, żartuje.
Bo tego nie kłamała. To chyba było tak specjalnie, bo jak z daleka patrzę, to nie to takie mięso, taka szubka.
No tęcza.
I tam było, że jakaś tam pomoc dla osób, które tam mają jakieś, nie wiem, coś z chorobami czy rodzinę i tam.
Uuu.
Spoko.
Ogólnie ponoć jak jedziesz, wiesz, jako taki ten, to nie jest jakoś źle przejechać przez te kraje.
No ale czy ja bym chciał przez Syrię jechać autem?
Ja nie.
No jest ryzyko, że jakby jakaś bomba poleciała, to...
Było fajnie zdjęcie na przykład tam jakiś drzewa, auta się rozgrabie.
No, to mam trochę mają alieny robić to
Ale nie ciekawe.
No.
Do kiedy jedziecie? Dwie rzeczy takiego fajnego. Ale za tydzień pojedziemy na Babią, będzie lepsze. Wiecie, Szymon namawiam, żebyście z nami pojechał za tydzień. Filip Kurczak będzie. Czyli kurwa, wyjechał, on mieszkał w Stanach. I tam się poznali. Wyślę wam jakieś zdjęcie w Wordzie. I teraz taki obiektyw gdzieś taki, założyć do tego Canona.
Mhm.
Statyw na obiektyw.
Mhm.
I wiesz.
Dobra, już mogę nagrywać, tak? Ojejku, ale świeci słońce. Ale jak tyłem się odwrócę, to mnie nie widać. E, dobra, kochani, zmieniliśmy lokalizację. Jesteśmy w Istebnej i będziemy jeść w tym pięknym miejscu. I słuchajcie, zobaczcie, jaki to jest widok. Góry. Przepięknie. Zaraz wam pokażę przebitki, ale po prostu wygląda to przepięknie, więc będziemy jeść. Zaraz wam pokażę, co będziemy jeść, bo sama jestem ciekawa. Podobno jest tu bardzo dobrze, bardzo pysznie, więc, więc kochani, no zobaczymy. No i słuchajcie, e, jesteśmy w Istebnej, jesteśmy sobie, e, tutaj przyjechaliśmy specjalnie do restauracji, specjalnie do tej restauracji, bo można tu wyjechać na, na górę. No jest przepiękny widok, jak widzicie, no pięknie. E, I słuchajcie, przyjechaliśmy tu specjalnie i powiedzieli nam, że za piętnaście minut zamykają, bo mają imprezę. Więc tak właśnie sobie zjedliśmy. Musimy jechać gdzieś dalej i po prostu poszukać jakiejś, e, jakiejś innej miejscówy. No szkoda, bo jest tu przepięknie i chciałabym zjeść tutaj obiad, wiecie, patrząc na to piękne przyrody. E, ale nagram wam trochę przebitek i po prostu pozachwycamy się tym razem i pojedziemy zjeść gdzie indziej, bo <laughs> niestety inaczej, inaczej nie ma opcji, więc nie mamy, nie mamy szczęścia, ale myślę, że jeszcze tutaj przyjadę, bo naprawdę jest pięknie i jest przepięknie, ale no nie dzisiaj mi to jest dane.
Tak, bo nic nie leci.
A ile? Było?
Chyba trzysta albo czterysta.
Znaczy tak trochę, ale blefują.
Stało?
Mhm.
Dobra muza grana jest. Lubię takie klimaty. Jestem strasznie ciekaw zupy czosnkowej.
Dobra, ja zjadłem to. A co wy na to ogólnie, żeby, żeby może...
Kupię ci szeroki obiektyw. Bo na takie nagranie trzeba mieć szeroki kąt. Taka dwanaście milimetrów. Światło jeden cztery. Nie?
No i słuchajcie, kochani, zjedliśmy, jak widzieliście, porcje były ogromne, a jedzenie pyszne, więc jeżeli kiedykolwiek będziecie w Istebnej, to słuchajcie, karczma po zbóju. Powiem wam, że myślałam, że będzie... O, trochę zawiedziona byłam, wiecie, po tym wypadzie, ale, ale pyszne. Pyszne, pyszne, pyszne jedzenie, więc polecajka dla was, słuchajcie, jeżeli kiedyś będziecie w pobliżu i chcecie dobrze zjeść i w, w dobrej cenie, idealne miejsce.
No bo tam pewnie ktoś w bo to jest automat, to tam wszystko, wszystko jest w automacie zblokowane dopiero tam dwanaście okiełek i pewnie jest tylko
No i kochani, jest już po północy, wróciliśmy do domu wcześniej, ale odbieraliśmy też teściów z Katowic po prostu z wczasów, z pociągu, więc no nie było, nie było czasu, bo siedliśmy i wiecie, pogadaliśmy troszeczkę, więc tak kończę tego vloga. Jak widzicie, już bez makijażu, w piżamce, więc no już jest po prostu czas na zakończenie. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!